Ciekawa rzecz, jako mężczyzna nie używam zbyt wielu kosmetyków. Można powiedzieć, prawie w ogóle nie używam kosmetyków. Wiem, że to jest spory przemysł. Tylko człowiek o tym nie myśli. Ja, po prostu ja o tym nie myślę w każdym razie. Kobiety na pewno myślą cały czas. Nie. To ja dopiero zwracam na to uwagę, jak czasami przyjeżdżam do takiego miejsca, skąd teraz wyjechałem właśnie. To jest po prostu, kurczę, pieczone fabryka. Fabryka. Olbrzymia fabryka. Cały rząd y, stoi olbrzymich traków, y, które ładu-, oni ładują lub rozładowują. No i tak jak im bardziej o tym myślę, tym na przykład mamy klientów takich, którzy tam są niewielcy, ale, ale w sumie też robią kosmetyki i cały czas jakieś próbki wysyłają i, i do badania, i do obejrzenia, i to, i tamto. Że ciekawa rzecz jest, jak naprawdę wielki jest ten przemysł. Wiem na przykład, że największa sieć aptek, przynajmniej w Ontario, nie wiem jak oni w Kanadzie stoją, nazywa się Shoppers Drug Mart. A propos, też nasz klient. Często tam jeszcze jestem, dzisiaj zresztą też tam jadę. Oni mają specjalnie tak ustawione sklepy, oni tam różne rzeczy sprzedają, oczywiście jest apteka w nich spora, jakieś takie produkty, żywność mają, jakieś soki, wody, jakieś czekolady, takie rzeczy. Nic takiego poważnego, żadnego świeżego jedzenia, ale takie paczkowane trochę jedzenie. Ale jak się wchodzi do ich sklepów, to wszystkie wejścia, musisz wejść na ten, na ten dział z kosmetykami najpierw, nie? Dla kobiet. Oczywiście to jest prawie z, z reguły jedna trzecia sklepu. A potem jak już się wejdzie do głównego, głównej części sklepu, to, to musisz też przejść przez różnego rodzaju takie pasty do zębów i przyrządy do golenia i, i te różnego rodzaju takie, takie kosmetyki dla wszystkich już. No i są oczywiście tabletki, lekarstwa i tak dalej, i tak dalej. Więc do czego zmierzam? Do tego, że zawsze jestem taki zdziwiony, nie? Znaczy, naprawdę faceci nie zdają sobie sprawy z tego, jak ważne w życiu kobiet są kosmetyki. Oczywiście dla jednych bardziej, dla drugich mniej, ale jednak są ważne.
Nie wiem, jak to tak naprawdę jest. Ciężko mi to sobie wyobrazić, żeby wychodząc z domu bez makijażu czuć się nagim. Po prostu dla mnie to jest takie, nie wiem, nie, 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 nie jakoś nie, nie potrafię sobie tego wyobrazić. No i tyle w temacie.